Tak wygląda lornetka z bliska Nikona Action E X o przybliżeniu dziesięć razy pięćdziesiąt. Kupiłem tą lornetkę w dwa tysiące trzynastym roku. Używałem ją sporadycznie, tylko od czasu do czasu. Na chwilę obecną jest trochę przybrudzona, ponieważ dawno jej nie czyściłem ani nie konserwowałem. Co mogę powiedzieć fajnego o tej lornetce? O tej lornetce mogę powiedzieć to, że ma bardzo fajny taki bajer w sobie, typu szkła są takie, że w momencie, kiedy na dworze jest ciemno albo tak półmrok, ciemność jak panuje, to jak się patrzy przez tą lornetkę, to ona ma sama w sobie to, że obserwowane obiekty przez lornetkę w ciemności są jaś-, jaśniejsze niż w rzeczywistości. Takie naturalne mają podjaśnianie. Nie są to oczywiście jakieś tam wielkie, drastyczne, wybitne różnice, że w, w ciągu nocy zrobi się jak za dnia. No, ale, ale tam coś faktycznie jest, tam jakaś taka różnica tego wszystkiego. Do czego używałem tą lornetkę? W zasadzie do wszystkiego. Ona jest i dobra do obserwowania nieba, jak i natury. Lubiłem sobie popatrzeć na różne zwierzątka przez to z bliższej odległości, że tak powiem. Jeśli idzie o niebo, to faktycznie dużo ściąga światła ta, ta lornetka i można zobaczyć dużo gwiazd. Oczywiście przybliżenie tej lornetki nie jest takie jak, jak z teleskopów jakichś albo mocniejszych dużo lornetek o mocnym, o mocniejszym zoomie. To jest taka lornetka, można powiedzieć, że jest do wszystkiego. Ona jest i do obserwowania natury właśnie, i daje przybliżenie jakieś tam. Dałem wtedy za nią około nową, około sześćset pięćdziesiąt złotych. Teraz chyba już są droższe te lornetki, niestety trochę podrożały. Ja ogólnie jestem zadowolony z tej lornetki pod kątem, że tak powiem, jakości obrazu, jaka daje ta lornetka, bo naprawdę obraz, jak-, jakiś daje ta lornetka podczas obserwacji jest, jest bardzo fajny. Tylko że troszkę jednak ten zoom jak dla mnie mógłby być większy, bo dziesięć razy pięćdziesiąt nie jest to jakieś wybitnie duże przybliżenie. I bardziej bym był zadowolony z tej lornetki, akurat kupiłem taką. Ja jakby ten zoom jednak był dla mnie trochę większy, że tak powiem, ale wiadomo, to już wszystko zależy od tego, co kto co potrzebuje. Jeden potrzebuje zoom dziesięć razy pięćdziesiąt, jeden jeszcze tam jakiś inny.
I tyle chyba bym chciał powiedzieć na ten temat tej lornetki. Wyjątkiem tego, że jeszcze spróbuję teraz tutaj zobaczyć, czy się da. O, taki obraz daje lornetka. Kurczę, słabo to jakoś tu ustawić. Ale to się da. Mniej więcej tak to wygląda. Mniej więcej tak to wygląda właśnie.